Witam Was serdecznie prosto z pola kukurydzy. Nie najlepszej, dlatego że w tym roku kukurydza ma swoje problemy. Zaczęło się już w okresie siewu, kiedy to niskie temperatury, a czasami i nadmierne opady utrudniały terminowy siew tego gatunku. Ale przede wszystkim krótko już po siewie, po wyrzędowaniu, po tym starcie, kukurydza chronicznie, długotrwale i bardzo często w bardzo wielu regionach musiała się zmagać z niedoborem wody. I to przede wszystkim wpłynęło na to, że kukurydza w tym roku nie osiągnęła standardowej wysokości. W rejonach trawionych przez suszę jest niska. Niska dlatego, że po prostu zabrakło wody do budowy biomasy, do tej rozbudowy części wegetatywnych. Przyszła pora na rozwój wiech i zawiązków kolb, czyli ten rozwój wegetatywny nie postępował w momencie, kiedy to zapotrzebowanie wody było największe. Niedobór wody to jest jedno, ale trzeba też pamiętać o tym, że gdy nie ma wody, gdy roztwór glebowy nie jest w formie takiej uwodnionej, gleba nie jest nawodniona, to również kukurydza ma problemy z pobieraniem składników pokarmowych. Czyli kolejnym następstwem tego wszystkiego jest to, że pojawiają się na plantacji liczne niedobory. Niedobory azotu, fosforu, magnezu, siarki. Ta kukurydza jest po prostu blada, nie jest o takim charakterystycznym ciemnozielonym zabarwieniu. To są właśnie następstwa z tego tytułu. Jeżeli na to wszystko nałożymy jeszcze lekką glebę, która generalnie nie trzyma wody, kiedy dołożymy do tego jeszcze problemy bądź niedociągłości agrotechniczne, na przykład niskie pH, no to stres mamy duży, dużo większy i łącznie z niedoborem wody to jest taka kumulacja stresów, z którymi sobie kukurydza słabo radzi. W tym momencie ta kukurydza dostała w ostatnich dniach kilka solidnych opadów. Przyszły troszeczkę one za późno, aczkolwiek być może uratowały one plantację przed takim drastycznym spadkiem plonowania, bo naprawdę przez długi okres było nieciekawie. Ponieważ na 2 tygodnie przed okresem wiechowania, czyli zanim się pojawiły wiechy, w okresie wiechowania nie było wody. Ona w tym momencie była szaro-zielona, liście były zwinięte w tutki, broniła się przed tą utratą wody, ograniczała transpirację do minimum i naprawdę na tym polu to wyglądało jak obraz nędzy i rozpaczy.
Zaglądamy w kolbę. Nie jest póki co, sytuacja nie wygląda tragicznie, bo jest co nieco zaziarniona, czyli na szczęście w czasie wiechowania, w czasie pylenia nie zanotowaliśmy wyjątkowo wysokich temperatur. Może tam jakieś były incydentalne dni, ale nie było ich dużo i ten pyłek był żywotny. Tej wilgoci starczyło na to, żeby tą kolbę w pewnym zakresie zapylić. Ale czy wystarczy o to, żeby ona była w pełni zaziarniona? No to jeszcze chwilę musimy poczekać, jak się będą kształtować ziarniaki, czy będą jakieś przepusty. Na pewno nie we wszystkich kolbach. Te lepiej odżywione sobie poradzą, te mniej pewnie gorzej. I nadal kukurydza walczy o plon. Na pewno już wiemy, że w regionach, w kraju, jeśli chodzi o regiony centrum kraju, Mazowsze, Wielkopolska i sięgając ku północy, Kujawsko-Pomorskie, Pomorze, to będą regiony, w których naprawdę kukurydza odczuje ten długotrwały brak opadów. Natomiast teraz się będzie kształtować także ważny parametr, jakim jest masa 1000 ziaren i od tego, ile będzie teraz opadów, będzie zależeć, jak będą wykształcone ziarniaki. Na cuda raczej, przynajmniej w tych regionach trawionych suszą, nie mamy co liczyć. Natomiast dobrze, że przynajmniej te kilka solidnych opadów, oczywiście punktowo, bo to też trzeba rozpatrywać w tym zakresie, że te opady mają charakter punktowy, to są opady pochodzące z burz i różnice pomiędzy regionami są bardzo duże. Dlatego nawet w jednej gminie różnice między dwoma wioskami, dwoma producentami będą bardzo duże, jeśli chodzi o potencjał plonowania. To już wiemy, jedynie południe może liczyć na bardzo fajne plony kukurydzy od centrum ku górze. To są naprawdę tylko takie oazy można znaleźć, gdzie dobra struktura gleby, dobre stanowisko plus dobre kilka opadów punktowych uratowało kukurydzę przed drastyczną obniżką plonowania. Ale jak będzie, to zobaczymy jesienią podczas zbiorów. Co będzie z ceną, to już w ogóle temat rzeka i wróżenie z fusów. Perspektywa póki co kształtuje się nieciekawa, no ale trzymajmy kciuki, że coś się wydarzy, że ona będzie, ta cena będzie satysfakcjonująca mimo wszystko. Dzięki wielkie za uwagę.